Cześć, ja jestem Katy, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu książkowo-wyjazdowym. Wyjazdowy tym razem dlatego, że jestem w Wiedniu. Przyjechałyśmy z Anią na koncert Panic at the Disco, ale przy okazji też coś pozwiedzamy, coś poglądamy. Jeżeli chodzi o update książkowy, wiecie, sześć godzin w autokarze, miałam okazję coś poczytać. I tak, skończyłam książkę do pracy i skończyłam słuchanie audiobooka Domu po drugiej stronie jeziora, House on the Other Side of the Lake, Riley'ego Sagera. I tak jak do tej pory, tutaj takie małe spoilery, tak jak do tej pory byłam zachwycona książkami tego autora, bardzo mi się podobały, były klimatyczne, świetnie się czytało, czy też słuchało, bo akurat wczoraj słuchałam w audiobooku i podobało mi się to, że autor pozostawia nas w pewnej niepewności, czy rozwiązanie jest paranormalne, czy rozwiązanie jest takie zupełnie naturalnie thrillerowe. Tak tym razem jestem bardzo rozczarowana. To jest generalnie historia aktorki, która chce schować się trochę przed światem, wyjeżdża do rodzinnego domu w Vermoncie nad jeziorem. Tam generalnie nie ma zbyt wielu sąsiadów, nie ma zbyt wiele otaczających jej ludzi. Ona się tam chce schować, przeczekać pewne, pewne sytuacje z jej życia. Ma też problemy z alkoholem, to jest związane jakby z jej problemami. W związku z tym chce się tam schować i jedną z jej pasji staje się obserwowanie domu po drugiej stronie jeziora i rodziny, która tam mieszka, przez lornetkę. No i kobieta mieszkająca w tym domu naprzeciwko, tam mieszka mężczyzna z kobietą, takie dość powiedziałoby się idealne małżeństwo. Ona, ta aktorka obserwuje sobie to małżeństwo i ta kobieta w pewnym momencie znika. No więc ta aktorka zaczyna się zastanawiać, co się mogło stać i czy to, co ona widziała przez ten czas, kiedy obserwowała to małżeństwo przez lornetkę, może być w jakiś sposób przydatne do ustalenia, co się z tą kobietą stało. Więc to jeżeli chodzi o fabułę i żeby powiedzieć Wam cokolwiek o mojej opinii, muszę się posłużyć niestety spoilerami, więc wybaczcie, jeżeli jeszcze nie czytaliście, albo przeskoczcie sobie ten kawałek. Generalnie, tak jak powiedziałam, ja książki tego autora bardzo lubię. Lubię ten aspekt thrillerowy, lubię konstrukcję, lubię to, że on cały czas zaskakuje, że nawet pięć czy dziesięć stron przed końcem coś jeszcze może nas zaskoczyć. Tylko do tej pory te wszystkie zaskoczenia wynikały jakby z czynnika ludzkiego. Te książki były po prostu thrillerowe, bo ludzie robili dziwne rzeczy, bo coś wydawało się paranormalne, ale w istocie miało to uzasadnienie ludzkie. A tutaj niestety autor poszedł w tą stronę całkowicie paranormalną. Tam jest kwestia jakiegoś opętania, <laughs> jakiegoś czegoś. No niestety zupełnie mnie to nie przekonało. Ja tych rozwiązań paranormalnych w thrillerach bardzo nie lubię, więc tutaj jakby konstrukcja była ok, napięcie było ok, słuchanie tego było ogromną przyjemnością, wciągnęłam się w tą historię, zwłaszcza że tych plot twistów po drodze trochę jest, no ale niestety ten ostatni plot twist książkę mi położył na łopatki, także no nie mogę powiedzieć, że tym razem jestem jakoś szczególnie zachwycona. I druga książka, za której lekturę się zabrałam, też nie jestem jakoś szczególnie zachwycona, bo czytałam Jestem głód Petry Dworakowej. I ta książka w Polsce jest reklamowana jako jakoś nawiązująca do Wron. Wrony, wiecie, były bardzo popularne, bardzo chętnie się je czytało, ale to chyba Ola, Książkowy Freak, zwróciła uwagę na Instagramie, że Jestem głód jest książką dużo starszą. Wrony są nowe, więc Tak naprawdę tylko w polskim tłumaczeniu pojawia się na okładce jakieś nawiązanie, że ten Jestem głód to jest jakaś historia Wrony po latach. Te książki nie są ze sobą powiązane i Jestem głód jest tak jakby taką mieszanką listu, wywiadu. Całość jest napisana w pierwszej osobie, przynajmniej ta część, którą ja przeczytałam do tej pory. Opowiada historię jakiejś dziewczyny, jej relacji z religią, z zakonem, w którym była, z księdzem, z którym się spotykała, z jedzeniem, dotyka tematu anoreksji, jakby jej budowania życia rodzinnego, trochę też przemocy domowej. Jakby jest tam całe mnóstwo tematów, ale ja nie wiem, dlaczego to ma mnie interesować. W sensie, co ma być takiego w tej bohaterce, że akurat jej życie ma mnie zainteresować i o jej życiu mam czytać. Także nie podoba mi się ani forma, ani treść i mam wrażenie, że Wrony, które naprawdę robiły robotę klimatem, tematem, po prostu wszystkim, po prostu były dużo, dużo lepsze, a tutaj ten Jestem głód mocno rozczarowuje. I widziałam też, że opinie są bardzo spolaryzowane i wiele osób, które właśnie zachwycało się Wronami, dzisiaj mówi o tym, że Jestem głód jest słabe. Także zobaczymy. Nie mam ochoty, szczerze mówiąc, kończyć tej książki. Doczytałam dziś do setnej mniej więcej strony. Książka ma sto pięćdziesiąt, gdzieś coś koło tego, ale nie mam ochoty jej kończyć, także nie wiem, czy to nie będzie D N F, bo czytałam już tak naprawdę trochę na siłę, więc zobaczę. Jeżeli dokończę w drodze powrotnej na przykład, to będę Wam update'ować. Jeżeli nie, to myślę, że bez bólu serca możemy to potraktować jako D N F. Także tyle tytułem update'u czytelniczego. Teraz Ania się ogarnia, ja kończę ogarnianie i idziemy pozwiedzać miasto.
Oh my God. Wir lieben euch. Love you. I'm just standing on the side, everything I've ever said, boy. Oh, it's Saturday night. Pray for the wicked on the weekend. Mama, can I get another amen? Oh, oh, it's Saturday night. So close I can taste it. See what's
Thank you very much.
The church corridor, and I can't help but to hear, no, I can't help but to hear an exchanging of words. What a beautiful wedding, what a beautiful wedding, says the bridesmaid to oh yes, but what a shame, what a shame the poor groom's bride is a whore.
Thank you so much. Love you. Wir lieben euch.
No i tak było trochę ponad tydzień temu. Myślałam, że wrócę do domu, opowiem Wam o książkach, które przeczytałam, opowiem Wam o wyjeździe, pogadamy o patronacie, który dotarł do mnie właśnie w tym czasie, kiedy byłam w Wiedniu. No ale niestety rzeczywistość szybko zweryfikowała te plany, bo okazało się, że wróciłam chora. E, właściwie już w dniu wyjazdu czułam się kiepsko, ale myślałam, że wszystko będzie ok, że to tylko zdarcie po koncercie, dwa dni odpocznę, zregeneruję gardło i będzie dobrze. No ale jak słyszycie, po tygodniu nadal nie jest dobrze. Wróciłam konkretnie chora, także ostatni tydzień byłam absolutnie wyjęta z życia. I tak naprawdę jeszcze nie obiecuję Wam, że wracam już do, do pełnego nagrywania, dlatego że dzisiaj nagrywam tylko testowo. Tak naprawdę to jest najwięcej, co powiedziałam przez ostatni tydzień. Starałam się unikać gadania, oszczędzać głos i tak dalej, żeby jak najszybciej wrócić do formy. Natomiast no jeszcze nie oddycha mi się normalnie, jeszcze nie mówię normalnie, więc jeszcze nie obiecuję, że wracam w pełnym wymiarze. Więc szybko podsumowując tak naprawdę to wszystko, co się działo i opowiadając Wam o książkach i o tym patronacie, bo tak naprawdę ze względu na niego chciałam skończyć tego vloga bardzo mocno, bo nie chodzi o współpracę, wiecie, no oczywiście mam ją, bo to jest patronat i tak dalej, ale chodzi o to, że to jest bardzo dobra książka, która nie wyskoczy Wam z lodówki. To nie jest taki tytuł, który będą mówić wszyscy, a zdecydowanie jest warty uwagi. Ale po kolei. Wyjazd oczywiście bardzo udany, nie licząc choroby, koncert był przegenialny. Spełniłam takie swoje nastoletnie marzenie o zobaczeniu Panic at the Disco na żywo. Bardzo się cieszę, że pojechałyśmy z Anią, dlatego że w momencie w ogóle, kiedy kupowałyśmy bilety, jakieś pół roku temu, nie było mowy o tym, że to będzie ostatnia trasa Paników. Nie było mowy o tym, że Brandon stwierdzi w połowie tej trasy tak naprawdę, ogłosi, że um, kończą działalność jako Panic at the Disco. Być może Brandon za jakiś czas wróci, nie wiadomo, ale na razie pod szyldem Panic at the Disco to jest koniec. Więc bardzo się cieszę, że miałam okazję zobaczyć ich na żywo. Koncert był po prostu rewelacyjny. Falsety Brandona na żywo to jest absolutne złoto. Także bawiłam się fantastycznie i, i naprawdę nastolatka we mnie, taka emo nastolatka we mnie była bardzo, bardzo szczęśliwa. Jeżeli chodzi o książki, wracając skończyłam Jestem Głód Petry Dworakowej. Um, nie zrobiłam w końcu D N F-u, bo stwierdziłam, że skoro do końca mam czterdzieści parę stron, to dam radę i przemęczę. Ale książka mi się nie podobała. Nie podobało mi się, nie podobał mi się sposób, w jaki autorka opowiada całą tą historię. Trochę jakby w perspektywie biograficznej, trochę jak reportaż. To była taka mieszanka biografii jakby pisanej w pierwszej osobie, czyli można powiedzieć wręcz autobiografii, czyli tego właśnie, tej narracji pierwszoosobowej z takim reporterskim lekko sznytem, jeśli chodzi o styl, do tego jakieś fragmenty ni to listów, ni to zwrotów do kogoś. Nie byłam w stanie jakby poukładać sobie tego stylu, a poza tym to, co mi przeszkadzało, to to, że w ogóle nie zżyłam się z bohaterką.
Ja nie wiem, kim była ta postać i dlaczego ona miała być dla mnie ważna. I z jednej strony to jest fajne, bo daje to takie wrażenie, że to jest every woman, to się mogło zdarzyć każdemu, to mogła być historia każdego, więc to mogło być symboliczne w ten sposób. Ale dla mnie niestety to było męczące, bo mnie nie obchodziło to, o czym czytam. Mnie nie obchodziła historia tej konkretnej kobiety, nie wiedziałam, dlaczego ona jest taka ważna, dlaczego ja mam o niej czytać. Więc wydaje mi się, że inaczej bym tą książkę odebrała i pewnie bardziej by mi się podobała, gdybym właśnie bardziej mogła zżyć się z bohaterką, gdyby ona dla mnie stała się w jakiś sposób ważna i namacalna i dopiero wtedy, gdybym poznała jej problemy. Wtedy mogłabym się tymi problemami bardziej przejąć, bo to problemy są, są ważne, natomiast nie, nie przejęłam się tak nimi, jak mogłam właśnie dzięki temu, czy przez to właściwie, że ta bohaterka była taka bezosobowa w pewnym sensie. Wracając, przesłuchałam też najnowszą książkę Alka Rogozińskiego, czyli Zemsta jest słodka. Tutaj tak naprawdę właściwie bez komentarza. No, Alek Rogoziński w dobrym wydaniu, w dobrej formie, lekko, zabawnie, komediowo, też z jakimiś ważniejszymi elementami, ale gdzieś tam w tle taka trochę satyra na pewne zachowania. Generalnie to jest historia o kobietach, które znają się z dawnych czasów, rozdzieliło ich tam czas, losy i tak dalej, ich życia poszły w zupełnie różne strony, ale teraz spotykają się po latach, ponieważ łączy ich zachowanie ich mężów, to znaczy one wszystkie szykują się właściwie do rozwodu. Chciałyby w jakiś sposób zemścić się niejako na tych swoich mężach, układają pewien plan, natomiast nie planują tak naprawdę tego planu realizować. Ten plan zaczyna realizować się trochę poza nimi. Nie do końca przez nich, trochę przez kogoś innego, ale to już nie wdaję się w szczegóły. Nie przesadzałabym może ze stwierdzeniem, że to jest najlepsza książka autora i w ogóle najgenialniejsze to napisał. Nie będzie to mój ulubieniec, ale generalnie bardzo przyjemna w odbiorze, bardzo przyjemna fabularnie. Pouśmiechałam się trochę pod nosem, słuchając w trasie, także było jak najbardziej okej. Zaczęłam też czytać Gdy nadarzy się okazja Emmy Lord, historia dziewczyny zafiksowanej na punkcie teatrów muzycznych, która poszukuje swojej matki. Trochę to jest taki motyw jak z Mamma Mia, do czego też autorka bardzo mocno nawiązuje. Porównuje tą bohaterkę właśnie, która ma trzy kandydatki na matki, gdzieś tam w swoim bliskim otoczeniu. Porównuje tą sytuację z sytuacją bohaterki z Mamma Mia właśnie, która szukała ojca w ten sposób, też miała trzech kandydatów i tak dalej. Nie jest to książka wybitna, to znaczy ja to czytam na zasadzie takiego czytadełka, to jest przyjemne, młodzieżowe, lekkie i tak dalej, ale nie podoba mi się aż tak bardzo jak inne książki tej autorki. To jest też autorka Tweet Cute i tam ta książka podobała mi się bardziej. Banter między bohaterami, ta ich relacja, jakoś tam było więcej życia, było więcej tej lekkości. Tutaj no jest to fajne czytadło, ale jeszcze książki nie skończyłam, więc mimo, wiecie, tygodnia leżenia w łóżku, gdzie mogłabym jakąś lekką książkę sobie przyswoić, to jakoś nie miałam ochoty do niej wracać. Nie mówię, że to będzie D N F, ale na pewno nie będzie to ulubieniec. I na koniec na dzisiaj zostawiłam sobie ten patronat, o którym chciałam Wam opowiedzieć, czyli książkę You'd Be Home Now Kathleen Glasgow. To jest książka autorki How to Make Friends with the Dark, o której też Wam jakiś czas temu opowiadałam, którą też objęłam patronatem. Bardzo dobra, bardzo mądra, bardzo trudna książka How to Make Friends with the Dark i nie inaczej jest w przypadku You'd Be Home Now. To jest historia Emmy, dziewczyny, która pewnego dnia wraca ze swoim bratem z imprezy. Jadą samochodem ona, jej brat, znajomy tego brata, który jest kierowcą, i jedna dziewczyna ze szkoły. Ona ich prosiła na tej imprezie, żeby ją ze sobą zabrali, że ona już nie chce na tej imprezie być, żeby ją zabrali ze sobą. No i zabierają. Niestety kierowca nie jest osobą, która powinna znaleźć się za kółkiem, dochodzi do wypadku, na skutek którego ta dziewczyna, którą ze sobą zabrali, umiera. Emmy jest bardzo pokiereszowana, ma problem z nogami. Okazuje się, że jej brat był naćpany, nie był w stanie w żaden sposób jej pomóc i w konsekwencji tych wydarzeń trafia na odwyk. Książka tak naprawdę jest ilustracją konsekwencji tych wydarzeń, tego, co dzieje się później. W retrospekcjach wracamy do tych wydarzeń, dowiadujemy się, co dokładnie się stało, natomiast skupiamy się bardziej na tym, co dzieje się później, na tym, jakie te wydarzenia miały konsekwencje. Emmy wraca do szkoły i musi mierzyć się z tym, że z jednej strony jest, ma taką trochę etykietkę ofiary tych wydarzeń, ale z drugiej strony część osób uważa ją za winną, że mimo tego, że ona bezpośrednio się nie przyczyniła do śmierci tej dziewczyny, tak naprawdę to nie ona siedziała za kierownicą, nie ona spowodowała wypadek, no to część osób oskarża ją o to, że gdyby nie ona, to ta dziewczyna do tego samochodu by nigdy nie wsiadła, do dzisiaj by żyła. Z drugiej strony mamy też konsekwencje w postaci takiej, że brat dziewczyny trafia na odwyk, a ona, bardzo z nim związana do tej pory, niejako czuje się trochę współodpowiedzialna za to, co z nim będzie się działo dalej. Joey wraca w pewnym momencie z odwyku, natomiast ciężar jakby opieki nad nim przeniesiony jest przez rodziców y, tych nastolatków właśnie na Emmy. To ona ma dopilnować, żeby jej brat nie zrobił kolejnej głupoty. To ona ma dopilnować, że jej brat, żeby nie wrócił na przykład do ćpania. To jest oczywiście bardzo duża presja na dziewczynie, bo ona zamiast jakby móc skupić się na poukładaniu swojego życia, zadbaniu teraz o siebie, o swoją e, dalszą naukę, o swoją stabilizację psychiczną i tak dalej, to ona cały czas odpowiada za swojego brata, za którego decyzję nie jest odpowiedzialna. Ona ma być odpowiedzialna w oczach jej rodziców, ich rodziców właściwie, natomiast ona obiektywnie nie może być odpowiedzialna za to, co robi jej brat. Jej brat jest dorosłą osobą i może robić tak naprawdę wszystko, co tylko chce. Więc mamy tutaj w pewnym sensie motyw takiej trochę parentyfikacji, ale nie w stosunku do rodziców, to nie jest dziecko opiekujące się rodzicami, tylko dziecko niejako zastępujące rodziców w opiece nad rodzeństwem. Dynamika po prostu, która tutaj nie powinna mieć miejsca absolutnie i książka świetnie prezentuje, jakie mogą być tego konsekwencje. Włącznie z tym na przykład, że rodzice wpadają w pewnego rodzaju obsesję, szczególnie matka, Ojciec jest lekarzem, ale szczególnie matka wpada w taką, w takie dziwne zachowania, że na przykład nie pozwala swojej córce, właśnie tej Emmy, która jest po wypadku, która jest obolała, która ma problemy z chodzeniem, z nogą i tak dalej, nie pozwala jej brać leków przeciwbólowych, żeby przypadkiem się nie uzależniła tak jak jej brat. Właściwie te leki są, wiecie, dozowane, są ograniczane, no bo co jeżeli brat się na coś natknie? Co jeżeli ona gdzieś będzie chomikować te leki, a brat to znajdzie? Co jeżeli ona właśnie się uzależni, biorąc te kolejne tabletki przeciwbólowe? Także dziewczyna z jednej strony ma się opiekować swoim bratem, z jednej strony ma zadbać o jego jakby bezpieczny powrót do szkoły i tak dalej, z drugiej strony w ogóle jest jakby pomijana kwestia tego, że ona też ucierpiała w tym wypadku. E, odmawiane są jej leki, e, matka ją wysyła na załatwianie sprawunków i tak dalej. Dziewczyna ledwo chodzi, ale ma iść swojemu bratu na przykład kupić nowe ubrania do szkoły i tak dalej. Miałam wrażenie, czytając, że właśnie ten brat jest taki bardzo hołubiony, taki idealny, a Emmy właściwie jest trochę w jego cieniu i trochę nie umie się po prostu odnaleźć. I to jest też kolejny wątek, którego książka dotyka, czyli właśnie bycie sobą i odnalezienie jakiegoś własnego głosu w sytuacji, w której każdy ci mówi, kim jego zdaniem jesteś, kim jego zdaniem powinieneś być. Kolejne wątki w książce to jest kwestia takiego trochę klasizmu, trochę takiego elityzmu, bo rodzice Emmy, w ogóle ta, ta rodzina jest dość majętna, dość bogata i matka szczególnie odcina się bardzo mocno od jakby nizin społecznych. Nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, ale ona się odcina od osób z problemami. To znaczy, mimo tego, że jej syn ma problem z uzależnieniem od narkotyków, można powiedzieć wprost, że jest narkomanem, jest po odwyku, to ona się odcina od osób w podobnym kryzysie, tak jakby twierdząc, że to, to jej nie dotyczy, to nie jest jej problem, że te osoby to jest jakiś absolutny margines, jakieś zło, a ona w swoim bezpiecznym domu, w swojej bogatej rodzinie i tak dalej, ona się z tym nie mierzy, to jest zupełnie co innego. I w którymś momencie w książce następuje właśnie to zderzenie tego światopoglądu matki i ojca troszkę też z rzeczywistością tych ludzi. I oni zaczynają schodzić coraz niżej, zaczynają sobie uświadamiać, że to, co się dzieje w ich domu, wcale nie jest tak dalekie od tego, co przeżywają inni ludzie, którzy na przykład oprócz tego, że są jak, w jakiś sposób borykają się z uzależnieniami, są też w kryzysie bezdomności i po prostu tej pomocy potrzebują. Tak jak widzicie, mamy całą masę ważnych wątków, ale nie powrzucanych do książki tylko po to, żeby były. To wszystko wynika naturalnie z fabuły, to ma sens, to się klei i to jest bardzo trudne w czytaniu. To nie jest przyjemna i lekka historyjka. Tutaj jakby muszę Wam to bardzo wyraźnie zaznaczyć, jeżeli będziecie mieli ochotę czytać. A do tego zachęcam, bo książka jest bardzo dobrze napisana i bardzo dobrze pokazuje pewnego rodzaju wycinek rzeczywistości.
To nie jest lekka cukierkowa młodzieżówka o odnajdywaniu siebie. To jest odnajdywanie siebie w pewnym sensie, ale nie w tym cukierkowym, lekkim wydaniu. To jest odnajdywanie siebie wbrew tak naprawdę wszystkim, wbrew oczekiwaniom, które ludzie mają wobec nas i wbrew sytuacji po prostu, która nas spotkała. Bohaterkę spotkało coś okropnego i nie tylko właśnie musi się mierzyć z tymi swoimi własnymi przeżyciami, z tym, że ona sama ma traumę po wypadku, z tym, że zamyka oczy i widzi wszystko to, co się działo, ale musi się też mierzyć z konsekwencjami w życiu jej brata, jej siostry, która jest trochę nieobecna, ponieważ wyjechała na studia. Um, Ona jest w pewnym sensie i dzieckiem, i osobą dorosłą, i ofiarą, i terapeutą. Na niej spoczywa tak wiele oczekiwań, tak wiele obowiązków, czy wypowiedzianych, czy niewypowiedzianych, że po prostu czytanie o tym, jak ona próbuje lawirować między tym wszystkim i próbuje w tym wszystkim jeszcze się nie zagubić zupełnie i nie stracić zupełnie siebie, było po prostu bardzo trudne, było przejmujące, ale książka jest po prostu bardzo dobra. Książka naprawdę zasługuje na Waszą uwagę, więc jeżeli się zastanawialiście, jeżeli gdzieś Wam mignęła i nie wiedzieliście, czy warto, to bardzo, bardzo polecam, bo jest naprawdę bardzo dobra. To jest jedna z tych młodzieżówek, które nie wyskoczą Wam z lodówki, nie będzie się o nich mówiło absolutnie wszędzie, ale zasługują na lekturę, bo po prostu są wartościowe. I na koniec jeszcze dosłownie jedno zdanie, ponieważ kiedy byłam w Wiedniu, wydarzyło się coś absolutnie fantastycznego, za co chciałabym Wam bardzo podziękować. Na kanale jest już Was ponad dwadzieścia tysięcy. I jak zaczynałam nagrywać na YouTubie wiele lat temu, to myślałam sobie, że dwadzieścia tysięcy to jest taki nieosiągalny próg. To było takie trochę moje YouTube'owe marzenie. I oczywiście od tamtej pory te statystyki na YouTubie się zmieniły, te progi jakby możliwe. Pojawiły się najpierw konta, które miały sto tysięcy, teraz zaksiążkowane zbliżają się do dwustu tysięcy. dwadzieścia tysięcy to jest tak naprawdę już tylko kropla w tym wszystkim, co jest możliwe do osiągnięcia na BookTubie, ale mnie to dwadzieścia tysięcy ogromnie ucieszyło, dlatego że, kurczę, no dwadzieścia tysięcy ludzi, którzy potencjalnie chcą słuchać tego, co mówię o książkach. Ja sobie tego w najśmielszych snach nie wyobrażałam i wiecie, no dla mnie abstrakcja absolutna. Nie wyobrażam sobie dwudziestu tysięcy ludzi w jednym miejscu. Więc może nie róbmy nigdy takiego meetupa na dwadzieścia tysięcy osób. Niemniej bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że chcecie słuchać tego, co gadam o książkach, za to, że komentujecie, jesteście aktywni i gdzieś tam podsyłacie mi kolejne pomysły na filmy i tak dalej. Że mimo tego, że może nie tańczę, nie śpiewam, nie recytuję i nie robię wielkiego zamieszania, to są to takie osoby, które, którym taka forma po prostu odpowiada. Bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że to jeszcze nie koniec, że będziemy jeszcze tutaj trochę rosnąć. Ja jeszcze nie mam ochoty odkładać kamery na bok, jeszcze mam ochotę zostać na YouTubie, chociaż oczywiście teraz muszę sobie pewnie zrobić pewną przerwę. Dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie, ja idę się regenerować. Jeszcze raz polecam Wam tą książkę, bo jest naprawdę warta Waszej uwagi. Jeżeli którąś z książek czytaliście, o których dzisiaj mówiłam, dajcie mi znać o swoich wrażeniach, dajcie też znać, co ostatnio w ogóle czytaliście i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!